Czy można obniżyć miesięczne zobowiązania w firmie? Tak. Postępowanie o zatwierdzenie układu to skuteczny sposób na restrukturyzację Twojego biznesu i wyjście z kłopotów finansowych. Zalet tego postępowania jest sporo. Obniżenie miesięcznych zobowiązań i całego salda do spłaty, ochrona przed egzekucjami komorniczymi, utrzymanie płynności finansowej w firmie czy wstrzymanie płatności miesięcznych rat na cały czas trwania postępowania. Aby to osiągnąć, niezbędne będzie wsparcie doświadczonej kancelarii restrukturyzacyjnej. Nasi licencjonowani doradcy restrukturyzacyjni wraz z całym zespołem zadbają o to, by negocjacje z wierzycielami przyniosły oczekiwane skutki i wpłynęły znacząco na poprawę finansów Twojej firmy. Możesz dalej liczyć na łut szczęścia, że egzekucję komorniczą uda się przełożyć na następny miesiąc i że tym razem wpadnie kilka większych zleceń, które na chwilę poprawią finanse w Twojej firmie lub skorzystać z rozwiązania, które realnie pomoże Twojej firmie stanąć na nogi. Każdego miesiąca coraz więcej przedsiębiorców decyduje się na uniknięcie bankructwa z pomocą właśnie restrukturyzacji. Dlatego, jeśli jesteś zainteresowany tym, jak postępowanie o zatwierdzenie układu może wyglądać w przypadku Twojej firmy, skontaktuj się z nami już dziś. Pomożemy Ci przejść przez cały proces i wyjść z kłopotów finansowych. Kliknij w poniższy link i umów się na rozmowę z jednym z naszych doradców. Zapraszamy.